Hej, to ja Karolina, prowadzę dla Was kurs przygotowawczy do egzaminu gimnazjalnego z matematyki. Dzisiaj zajmiemy się zamianą ułamków dziesiętnych na ułamki zwykłe, ułamków zwykłych na ułamki dziesiętne oraz porównywaniem ułamków. Ale najpierw zamiana. Jeżeli chodzi o zamianę ułamków dziesiętnych na ułamki zwykłe, jest bardzo prosta zasada. Po prostu pamiętamy, jak nazywają się poszczególne części po przecinku, czyli części dziesiąte, części setne. Jeżeli wiemy, że nasza ostatnia cyfra stoi w miejscu części setnych, w mianowniku piszemy 100, a do licznika piszemy całą liczbę po przecinku, czyli 12. Możemy tą liczbę skrócić, to znaczy dzielimy przez 4 100 i dzielimy przez 4 12. Otrzymujemy 3 25. Drugie nasze działanie to także zamiana ułamka dziesiętnego na ułamek zwykły. Robimy to tak samo jak w pierwszym przypadku. Z tym, że tutaj nasza ostatnia cyfra stoi na miejscu części tysięcznych. Czyli w mianowniku piszemy 1000, w liczniku piszemy całą liczbę po przecinku, a przed naszym ułamkiem piszemy dwie całości, czyli liczbę, która stała na lewo od przecinka. To tyle, jeżeli chodzi o zamianę ułamków dziesiętnych na ułamki zwykłe. Teraz postarajmy zamienić ułamki zwykłe na ułamki dziesiętne. Musimy zrobić to w ten sposób, aby w mianowniku otrzymać wielokrotność dziesiątki, ponieważ jak zauważyliśmy, tutaj mamy części dziesiętne, części setne i części tysięczne, czyli wielokrotności dziesiątki. Żeby otrzymać z dwójki dziesiątkę, musimy ją pomnożyć przez 5. W mianowniku piszemy 10, licznik także mnożymy przez 5, czyli skoro tu jest w mianowniku dziesiątka, to naszą liczbę z licznika musimy zapisać w miejscu części dziesiątych, czyli tutaj. W drugim przypadku musimy w mianowniku znowu otrzymać wielokrotność dziesiątki. Czyli musimy znaleźć taką liczbę, przez którą jeśli pomnożymy ósemkę, to otrzymamy wielokrotność dziesiątki. Najmniejsza taka liczba będzie to 125. 8 razy 125 otrzymujemy 1000. Skoro ósemkę pomnożyliśmy przez 125, to nasz licznik, czyli jedynkę, też mnożymy przez 125. Otrzymujemy 125 tysięcznych, czyli 0,125. Widzimy, że piątka, czyli ostatnia cyfra, jest na miejscu części tysięcznych.
Teraz porównywanie ułamków. Jak porównujemy ułamki zwykłe? Jeżeli widzimy, że nasze liczniki są takie same, to patrzymy na mianowniki. Wybieramy jako większą liczbę ten ułamek, który ma mniejszy mianownik. Dlaczego? Jeśli weźmiemy sobie jakiś odcinek i podzielimy go na dwie części i weźmiemy jakiś odcinek i podzielimy go na trzy części, to widać, że jeżeli weźmiemy jedną część tego pierwszego odcinka i porównamy ją z drugą częścią z tego drugiego odcinka, to ta pierwsza część będzie o wiele większa od tej drugiej. Czyli 1/2 musi być większa od 1/3. Jeśli mamy mianowniki takie same, to porównujemy liczby tak samo jak liczby naturalne. To znaczy porównujemy liczniki. 4 jest większe od 2, czyli nasz znak nierówności będzie w tą stronę. Porównywanie liczb ułamków dziesiętnych jest prostsze, tak samo jak w zamianie. To znaczy, patrzymy, jaką tutaj mamy liczbę. 125. Tu mamy 126. Normalnie, jeżeli mamy zwykłe liczby naturalne, to 126 jest większe od 125. Tak samo jest w ułamkach dziesiętnych. Tutaj mamy troszkę inny przypadek. Mamy 123 i 12. Jeżeli porównywalibyśmy tylko te nasze dwunastki, gdyby tu nie było tej trójki, to liczby byłyby takie same. Ale tu widać, że mamy tą liczbę jeszcze o jakiś kawałeczek rozszerzoną, o jakiś kawałeczek większą, czyli ona musi być większa od tej liczby. A jeżeli chodzi o porównywanie ułamków zwykłych z ułamkami dziesiętnymi, musimy zamienić je na taki sam ułamek, czyli albo ułamek 1/2 zamieniamy na ułamek dziesiętny, albo ułamek 0,12 zamieniamy na ułamek zwykły. Możemy zamienić 0,12 na ułamek zwykły. Będzie to 12 setnych, czyli inaczej 3 25. Teraz porównujemy ułamek 1/2 i 3 25. Nie są to te same ułamki. Nie mają tego samego mianownika, ani takiego samego licznika. Czyli najprościej, żeby je porównać, musimy je sprowadzić do takiego samego mianownika.
Naszym wspólnym mianownikiem może być liczba 50. To znaczy, mnożymy naszą dwójkę przez 25, otrzymujemy 50. Musimy też pomnożyć jedynkę przez 25, czyli 25. W drugiej liczbie mnożymy 25 razy 2, również otrzymujemy 50. I 3 znowu razy 2, 6. Teraz widać, jak prosto możemy porównać te liczby. 25 jest większe od 6, czyli znak nierówności stawiamy w tą stronę. To by było na tyle, jeżeli chodzi o porównywanie ułamków i zamianę ułamków dziesiętnych na zwykłe oraz odwrotnie. Dziękuję i zapraszam do kolejnego.